Wszystkie złożone organizmy żywe, podobnie jak ludzie, przechodzą poszczególne stadia rozwojowe: młodość, dojrzałość, starość i śmierć. I podobnie jak ludzie chorują, ale gdy chorują drzewa, choruje cały las, bo zakłóceniom ulega delikatna sieć powiązań pomiędzy poszczególnymi elementami tego złożonego ekosystemu. Przyczyn osłabienia kondycji drzew, ich chorób i śmierci jest wiele. Mogą to być czynniki związane ze środowiskiem życia drzew, zwane abiotycznymi. Zalicza się tu zbyt wysokie lub zbyt niskie temperatury, w tym bardzo niebezpieczne dla roślin wiosenne przymrozki, susze lub podtopienia, brak lub nadmiar poszczególnych składników pokarmowych, ekstremalne warunki pogodowe, niszczące drzewa wiatry, opady gradu lub mokrego śniegu. Na stan zdrowotny drzewostanów wpływają także czynniki biotyczne, atakujące drzewa grzyby, nicienie, owady i ssaki. Podobnie jak w przypadku ludzi, istnieje indywidualna, ale bardzo zróżnicowana odporność drzew i drzewostanów na czynniki stresowe.
Zbiorowiska leśne to nie są proste układy inżynierskie. Tu wejście, tu wyjście, tu bodziec, tu reakcja. Skomplikowana sieć powiązań pomiędzy poszczególnymi elementami zbiorowisk powoduje, że jeżeli wprowadzimy bodziec, to reakcja może być w zupełnie innym miejscu i w stopniu przez nas zupełnie nieprzewidzianym. Dlatego jakiekolwiek ingerencje w środowisko wymagają dokładnej analizy skutków nie tylko krótkookresowych, ale średnio- i długookresowych. My możemy na podstawie obserwacji prowadzonych przez naszych poprzedników podejrzewać, że nasze działania określone przyniosą określone skutki, ale nie zawsze i w zmieniającym się świecie nie do końca mamy stuprocentową pewność. Przykładem jest choćby wprowadzenie do naszego środowiska barszczu sosnowskiego, który zamiast rozwiązać pewne problemy, stworzył wielokrotnie większe. Także ochrona lasu jest to <laughs> dziedzina, w której nigdy nie można się nudzić. Zawsze spotykamy się z nowymi wyzwaniami. Jest to po prostu wspaniała i wielka przygoda intelektualna.
Zachowanie i ochrona lasów stanowią główne cele trwale zrównoważonej gospodarki leśnej, co zostało zawarte w artykule 7 ustawy o lasach. Dlatego zadaniem służb ochrony lasu jest prowadzenie takich działań profilaktycznych i ochronnych, aby zbiorowiska leśne w jak największym stopniu były uodpornione na czynniki stresowe, a występujące zaburzenia w funkcjonowaniu zbiorowisk leśnych były wykrywane jak najwcześniej, trwały możliwie krótko i miały łagodny przebieg. Leśnicy pilscy wciąż pamiętają o olbrzymich klęskach, jakie nawiedziły nasze lasy w XX wieku. Na początku lat 20. najuboższe drzewostany Puszczy Noteckiej zaatakowała strzygonia choinówka, zwana wtedy sówką. Ówcześni leśnicy nie dysponowali skutecznymi metodami ochrony lasu przed owadami, dlatego skutki gradacji były katastrofalne. Zrębami zupełnymi wycięto drzewostany na powierzchni około 30 tysięcy hektarów, czyli na 1/4 powierzchni puszczy. Kolejna gradacja, tym razem brudnicy mniszki, miała miejsce w latach 1978-1983 i objęła drzewostany w całej Polsce. Liczba gąsienic żerujących na poszczególnych drzewach dochodziła do kilkudziesięciu tysięcy sztuk. Aby uniknąć takich kataklizmów, konieczna jest ciągła obserwacja stanu zdrowotnego drzew oraz ocena ilości i nasilenia występujących czynników chorobotwórczych. Diagnostyka stanu zdrowotnego lasu jest zadaniem całej służby leśnej i trwa nieprzerwanie przez cały rok. Większość najgroźniejszych owadów żerujących na igłach sosen zimuje w ściółce lub glebie. Późną jesienią oraz wiosną wyszkolone ekipy pracowników leśnych dokładnie przeczesują ściółkę i wierzchnią warstwę gleby w poszukiwaniu zimujących owadów. Znalezione larwy i poczwarki są liczone, a następnie przesyłane do Zespołu Ochrony Lasu w Szczecinku, gdzie analizowany jest ich stan zdrowotny i oceniane zagrożenie dla drzewostanów. Kolejnym etapem diagnostyki zagrożenia jest zakładanie na drzewach pierścieni lepowych. Na wiosnę gąsienice barczatki sosnówki i brudnicy mniszki wędrują po pniach w korony drzew, aby rozpocząć żerowanie. W trakcie tej wędrówki trafiają na przeszkodę w postaci lepowej opaski, a nie mogąc jej pokonać, gromadzą się pod nią, co umożliwia służbie leśnej ich sprawne policzenie. I tu również oceniany jest stan zdrowotny gąsienic. Końcowym etapem diagnostyki owadów liściożernych jest ścinka wybranych drzew na płachty i szczegółowe liczenie gąsienic żerujących w koronie. I znów dokonuje się analizy ich stanu zdrowotnego, kładąc szczególny nacisk na występowanie ewentualnych chorób, pasożytów lub drapieżników.
Naturalni wrogowie żerujących gąsienic są naszymi nieocenionymi sprzymierzeńcami. Redukując liczbę gąsienic, pozwalają ochronić przed zjedzeniem przynajmniej część igieł lub liści. Dopiero gdy analizy potwierdzą zagrożenie dla trwałości lasów, podejmowana jest decyzja o wykonaniu zabiegu ograniczania populacji owadów, a przy podejmowaniu decyzji określa się dokładny termin zabiegu. Zabieg zbyt wczesny może okazać się niepotrzebny w przypadku wystąpienia silnego oporu naturalnego i możliwości zabicia gąsienic przez choroby lub pasożyty. Zbyt późny zabieg może być mało skuteczny. Gąsienice w starszych stadiach rozwojowych są bardziej odporne na stosowane środki owadobójcze. Zabiegi agrolotnicze wykonywane są za zgodą Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Roślin i Nasiennictwa przy użyciu specjalnie dopuszczonych środków oraz przy zachowaniu określonych prawem stref buforowych od wód, dróg i gruntów rolnych. Stosowane środki owadobójcze są nieszkodliwe dla ludzi i większości organizmów żywych. Zabiegi agrolotnicze wykonywane są przede wszystkim samolotami Dromader z leśnej bazy lotniczej w Krępsku. Samoloty te są wyposażone w atomizery Micronair AU 5000, pozwalające na aplikację cieczy roboczej w dawce od 2 do 5 litrów na hektar. Są to dawki stukrotnie mniejsze niż stosowane przy użyciu sprzętu naziemnego w sadownictwie lub rolnictwie. Ciecz robocza to w 90% mieszanina wody i oleju mineralnego, pozwalającego na uzyskanie kropel o wielkości od 100 do 150 mikrometrów. Samoloty wyposażone są również w specjalistyczne systemy GPS, służące do zaplanowania przelotów nad polem zabiegowym, naprowadzania pilota na trasę lotu z dokładnością do 1 metra oraz analizę wykonanych zabiegów. Kameralna analiza wykonanych zabiegów pozwala ocenić dokładność oprysku i zachowanie stref buforowych. Pozwala również na wskazanie miejsc, gdzie konieczne są zabiegi poprawkowe. Owady żywiące się liśćmi i igłami drzew to tak zwane foliofagi. Ich występowanie, często wielkoobszarowe, przejawia się utratą igieł lub liści drzew, aż do tak zwanych gołożerów, gdy na drzewie zostanie zjedzone wszystko, co zielone. Można to porównać do utraty części płuc. Na szczęście nawet osłabione drzewa potrafią ten ubytek zregenerować. Owady mają swoje preferencje pokarmowe, wybierają określone gatunki drzew lub nawet tylko drzewostany w określonym wieku.
Drugą grupą owadów atakujących drzewa są gatunki niszczące żywą tkankę drzew, czyli łyko. Żerują one pod korą drzew osłabionych wcześniej przez inne czynniki biotyczne lub abiotyczne. Kornik drukarz atakuje świerki. Cetyńce i przypłaszczek granatek atakują sosny, a opiętki dęby. Owady te większość swojego życia spędzają ukryte pod korą drzew, dlatego ich diagnostyka i zwalczanie są bardzo trudne. O obecności wewnątrz drzewa owadów je zabijających mogą świadczyć drobne trocinki wysypujące się z korytarzy drążonych przez owady. Takie drzewa nazywa się trocinkowymi. Gdy zielone igły bledną i czerwienieją lub gdy z drzewa zaczyna odpadać kora, drzewo jest w stanie agonii. Jedynym sposobem ograniczenia szkód powodowanych przez takie owady jest przerwanie ich cyklu rozwojowego, wycięcie i wywiezienie zasiedlonych drzew poza las, aby nie dopuścić do sytuacji, gdy wylęgające się nowe pokolenie owadów zaatakuje niezasiedlone jeszcze drzewa. Pozostawioną w lesie korę, w której znajdują się owady, należy zutylizować, na przykład zakopać. Nie ma możliwości zwalczania tej grupy owadów wykonując opryski. Do ukrytych pod korą owadów środki ochrony roślin nie mają dostępu. Specjalne substancje wabiące owady do pułapek, tak zwane feromony, również nie są w stanie wychwycić całej populacji. Stosuje się je głównie do określania miejsca i intensywności występowania owadów jako wskazówkę, gdzie będą konieczne inne działania. Ostatnią, najmniej widoczną grupą owadów są te, których larwy zwane pędrakami żyją w glebie, żywiąc się korzeniami roślin, podobnie jak znany wszystkim turkuć podjadek. Widzimy je w czasie krótkiego lotu godowego, czyli tak zwanej rójki, odbywającego się raz na kilka lat. To chrabąszcze, których występowanie może uniemożliwić rozwój młodego pokolenia lasu. Brak możliwości stosowania preparatów doglebowych powoduje, że ograniczanie populacji chrabąszczy możliwe jest wyłącznie w czasie rójki, zanim samice złożą jaja. Jeszcze mniej widoczne od owadów są choroby powodowane przez grzyby. Nie powodują takich gwałtownych i spektakularnych zniszczeń, ale są niezmiernie dokuczliwe. Choroby grzybowe atakują drzewa we wszystkich stadiach rozwojowych. Sadzonki w szkółkach narażone są na atak grzybów zgorzelowych. Grzybów powodujących szarą pleśń lub osutki. Aby sadzonki trafiające ze szkółek na uprawy leśne były w jak najlepszej kondycji, w szkółkach muszą być wykonywane wielokrotne opryski środkami grzybobójczymi, podobnie jak w ogrodnictwie czy sadownictwie.
Drzewa rosnące na gruntach porolnych są atakowane przez hubę zwaną korzeniowcem wieloletnim. Jego grzybnia niszczy korzenie drzew, co może doprowadzić do rozpadu całego drzewostanu. Podobnie zabija drzewa opieńka miodowa, której smaczne owocniki są powszechnie zbierane przez grzybiarzy. Poza niewielkimi obszarami szkółek leśnych, gdzie możliwe są opryski środkami grzybobójczymi, nie ma skutecznych metod zabezpieczania drzew przed atakiem chorób grzybowych. Najskuteczniejszą metodą ograniczania występowania szkód spowodowanych występowaniem korzeniowca wieloletniego jest zaszczepianie pni ściętych drzew konkurencyjnym grzybem, żylicą olbrzymią. Niepozorny biały nalot na pniu wskazuje, że został on już skolonizowany przez żylicę, co blokuje rozprzestrzenianie się groźnego korzeniowca. A charakterystyczne nacięcia wykonane piłą spalinową na pniu to miejsca, gdzie wkrótce preparat z grzybnią żylicy będzie nałożony. Osoby odwiedzające nasze lasy często dostrzegają stojące pojedyncze martwe drzewa. Takie drzewa nie stanowią już żadnego zagrożenia dla zbiorowisk leśnych. Przeciwnie, są miejscem życia wielu grzybów i owadów żyjących w martwym drewnie. Widoczne są również skutki zjawisk powierzchniowych. Drzewa połamane przez silne wiatry, wypalona ściółka i żółknące drzewa po pożarach lasu. Efekty chorób grzybowych i żerowania owadów są z reguły mało widoczne. Może je dostrzec wprawne oko leśnika. Bez szczegółowych analiz trudno jest jednoznacznie określić, dlaczego drzewo zamiera. W takich sytuacjach zawsze pomocą służą specjaliści z Zespołu Ochrony Lasu w Szczecinku. Dzięki ciągłej pracy leśników pilskie lasy są zdrowe i mogą cieszyć nie tylko gospodarzy, ale wszystkich, którzy szukają tam spokoju, wytchnienia i relaksu.